Chodź tu bliżej. Powiem Ci wszystkie sekrety, które musisz znać, aby spalić tkankę tłuszczową, żeby zrzucić te kilogramy i się w końcu odchudzić. Postaram się mówić zwięźle i nie tracić swojego czasu. W swoim życiu byłem i bardzo gruby, i dosyć wysportowany, i wszystkie sylwetki, jakie możesz sobie wyobrazić pomiędzy grubym a chudym. Pracuję w fitnessie już chyba z dekadę, miałem bardzo dużo sesji treningowych z moimi kochanymi klientami. Także czuję, że mogę podpowiedzieć Ci um, kilka rzeczy. Jaka jest najlepsza dieta? Nie ma diety. Nie ma najlepszej diety. Dieta będzie tylko tak działać, jak długo będziesz ją stosować. Jeżeli będziesz stosować tą dietę do końca życia, spoko. W momencie, kiedy przestaniesz dietę, wszystko się wali i wracasz do poprzedniej wersji siebie, tej otłuszczonej. Ok, skoro nie, nie dieta, to jakie są alternatywy? Alternatywą będzie A. Liczenie kalorii, B. Post przerywany. Post przerywany świetnie działa dla ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z dietami, albo dla ludzi, którzy mają bardzo dużą wagę do zrzucenia. W poście przerywanym jest zazwyczaj jeden albo dwa dania, czyli naturalnie obniżasz ilość kalorii, jaką jesz w porównaniu co było wcześniej, bo większość z nas je trzy cztery dania. Post przerywany bardzo często działa do pewnego stopnia, a później trzeba myśleć o czymś innym. Tym czymś innym zazwyczaj jest liczenie kalorii. Nie musisz liczyć wszystkiego co do joty, ale musisz przynajmniej mieć tą świadomość, co jesz i ile jesz, przynajmniej w zaokrągleniu. Ja rozumiem, że liczenie kalorii nie jest dla wszystkich i nie zawsze się sprawdzi, ale dla większości jak najbardziej tak. Co prawda wymaga to dużej pracy, no ale cóż, bez pracy i tak się to nie, tego nie ogarnie. Jak do tej pory nie wymyślono żadnej magicznej pigułki na zrzucenie wagi. Skąd mam wiedzieć, ile tych kalorii muszę jeść? Używaj kalkulatorów online, jest ich mnóstwo. Czy będą super dokładne? Nie, ale to jest początek, gdzie możesz zacząć liczenie swojej kalorii. Jaki powinien być mój deficyt kaloryczny? Zazwyczaj od minus dwieście do minus sześćset kalorii na dzień. Powinieneś jeść mniej niż twoje ciało potrzebuje, żeby utrzymać obecny stan wagi. Czyli mogę mieć większy deficyt kaloryczny. Oczywiście, że możesz, ale prawdopodobnie będzie to frustrujące i bardzo ciężkie do utrzymania. Jeżeli będziesz jeść powiedzmy minus tysiąc albo minus tysiąc pięćset kalorii poniżej twojego dziennego zapotrzebowania, twoje ciało będzie cały czas głodne, zdenerwowane E, I nie będziesz w stanie normalnie funkcjonować, dlatego zaleca się jeść minus dwieście, minus pięćset, minus sześćset kalorii dziennie, tak żeby tego prawie nie zauważyć. Po jakim czasie należy się spodziewać efektów zrzucania wagi? Jeżeli zbierałeś tłuszcz przez lata, to nie oczekuj, że to się zmieni przez tydzień, przez dzień, przez trzy tygodnie, cztery tygodnie, pięć tygodni, sześć tygodni. Te wszystkie magiczne diety można sobie wsadzić o kant dupy. Nie. Będziesz musiał swoje odczekać. Zazwyczaj po jakichś ośmiu do dwunastu tygodniach o jedzenia tak, jak powinno się jeść, czyli w tym deficycie kalorycznym, możesz oczekiwać fajnych pierwszych rezultatów. Eee, niby wydaje się to długo, ale tak naprawdę w porównaniu z latami zbierania tłuszczu dwanaście tygodni, czy nawet szesnaście, czy nawet trzydzieści dwa tygodnie to jest tak naprawdę nic. Także cierpliwości. Czy potrzebuję pić proteinowe szejki? Nie potrzebujesz, ale może pomóc. Czy powinienem, powinnam jeść dużo protein? Tak. Ile tych protein jeść? Od jednego do dwóch grama protein na każdy kilogram twojego ciała. Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z liczeniem kalorii i protein, zalecałbym jeden, zacząć od jednego gram protein na każde, na każdy kilogram twojego ciała. Mój pies przyszedł. Co jeżeli mam jakąś chorobę żywieniową typu, nie wiem, anoreksję albo zespół jelita drażliwego? Wsadź swoją własną chorobę. Na pewno nie jest to pytanie do trenerów personalnych. Trenerzy personalni nie kwalifikują się do dania Ci jakiejś dobrej opinii na ten temat. Mogą mieć swoje przemyślenia, ale absolutnie nie sugeruj się opinii trenerów, ani nie daj Boże social influencerów, którzy w życiu nie dealowali z ludźmi. Takie pytania są, powinny być skierowane do lekarzy, dietetyków i lekarzy tylko. A czy wypić można? Możesz. Możesz pić i tracić wagę, ale będzie to bardzo, bardzo trudne zadanie, jeżeli chcesz chlać i zrzucać wagę. Nie, zupełnie nie rozumiem, dlaczego nasze społeczeństwo zaakceptowało wódę jakie coś normalnego i... Dobra, nie będę się k***wiać. W każdym bądź razie można pić, ale będzie ci niezwykle, niezwykle ciężko osiągnąć swój cel. I to w zasadzie tyle. Zauważcie, że nawet nie wspomniałem na temat em, treningów, ćwiczeń. Jakie będą najlepsze rutyny na siłowni, czy siłowni w ogóle, żeby zrzucić wagę.
No bo jeżeli nie ogarniecie jedzenia na początku, to wszystkie twoje treningi będą handupy. Przynajmniej z punktu widzenia zrzucenia wagi. Będziesz oczywiście dalej możesz ćwiczyć i to jest super i pomoże ci to w wielu innych względach, na przykład przy twojej sile i dobrym samopoczuciu, ale jeżeli chodzi o twoją wagę, no to nie ma treningów, które zrzucają tłuszcz, po prostu nie ma. Jeżeli podejdziemy z takim nastawieniem, że idę na siłownię zrzucać wagę, to uwierzcie mi, będzie to takie błędne koło. Także jak ktoś ma jakieś pytania, bardzo zachęcam do zadawania mi pytań, z przyjemnością odpowiem, a na chwilę obecną idę z psem na spacer.